Witam Cię w dwunastym odcinku podcastu Efektywność w praktyce. Bez marudzenia, bez pierdzielenia idziemy po Twoje cele. I dzisiaj bardzo krótki i bardzo konkretny odcinek o tym właśnie, jak osiągać swoje cele. Będzie raptem raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów, które będą bardzo owocne i sprawią, że jeśli je wdrożysz, zastosujesz i weźmiesz sobie do serca, to będziesz mógł realizować swoje cele szybciej. A ja nazywam się Basia Lech i na co dzień wspieram Was właśnie w tym, żeby przypomnieć Wam, jakie macie potencjały, po to, żebyście mogli szybciej osiągać swoje cele i spełniać marzenia. Robimy to przez moją autorską metodę Zapnij Pas, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplinę, bo właśnie ta trójka połączona sprawia, że ten pas, który masz zapięty, pozwala Ci jechać szybciej, bo jesteś przygotowany, przygotowana na każdą możliwą sytuację i wiesz, że dasz sobie radę. No to co? Bez zbędnego pierdzielenia przechodzimy do owych pięciu konkretów. No to jak osiągać te swoje cele? Hmm, no dobrze. No to może po pierwsze zacznijmy od tego, że cele, zaznaczę, muszą być konkretne. Konkretne. Przede wszystkim, no, musisz mieć cele, ale to już umówmy się, że startujemy jednak z poziomu, że owe cele masz. Te cele muszą być konkretne i muszą być zrozumiałe przez sześciolatka. Bo jeżeli komuś podajesz, co chcesz zrealizować, a ten ktoś patrzy na ciebie jak ciele namalowane wrota i nie ma pojęcia, o co ci chodzi, no to daleko nie zajedziemy. Natomiast jeżeli ty komuś mówisz, co chcesz zrealizować, a ten ktoś potakuje i mówi, aha, okej, no jasne, to jest dobry kierunek, to wtedy masz jasność, że ta osoba wie, o co tobie chodzi, czyli twój cel jest klarowny. Więc jeżeli masz swoje cele, to wypisz je teraz na kartce papieru i oceń w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden oczywiście znaczy do bani, a dziesięć znaczy wow, wszystko jasne, na ile ty masz ten swój cel konkretnie opisany. Co chcesz zrealizować, kiedy chcesz zrealizować, jakie są do tego kroki milowe, w jakim czasie je będziesz osiągać, po czym poznasz, że zszedłeś z drogi, po czym poznasz, że dochodzisz do celu i tak dalej, i tak dalej. To już tam sobie wybierz odpowiednią technikę do tego, jak rozpisać cel właśnie po to, żeby był konkretny, mierzalny, celowy, ambitny i tak dalej, metoda SMART czy jakakolwiek inna, ale to jest pierwszy punkt. Ten cel ma być konkretny. Wypisz na kartce, oceń w skali od jeden do dziesięciu i jeśli brakuje Ci, jest to gdzieś poniżej piątego punktu, no to znaczy, że jest praca do wykonania. No i idziemy dalej. Jeżeli Twój umysł już wie, co jest Twoim celem, będzie mu łatwiej go zrealizować, bo umysł jest konkretny, potrzebuje konkretnych zaleceń, zleceń i musi wiedzieć, dokąd zmierza. Czyli Ty musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz. Dobra, idziemy dalej. Punkt drugi to zmniejsz ilość, ilość rozpraszaczy.
Mhm. Kiedy nagrywam dla Was ten podcast, mój telefon jest w drugim pokoju, wszystkie powiadomienia są wyciszone, Facebook jest wyłączony, nie ma tutaj nic, tylko ja i Wy. Dlaczego? Bo gdyby mnie coś rozpraszało, to wtedy nie byłabym skoncentrowana i skupiona na tym, co do Was mówię. Więc to ilość różnego rodzaju rozpraszaczy, a te rozpraszacze, <laughs> to kolejna kartka do wypisania, jakie, kto to jest, co to jest, to Ty już musisz zdefiniować, zdiagnozować, kim, czym są u Ciebie rozpraszacze. Hmm? Bo to oczywiście mogą być na przykład telefony od przyjaciół, telefony do terapeuty, wiadomo o co chodzi. To mogą być rozmowy z sąsiadem przy płocie. To może być nawet rozwój osobisty, czyli nadmiarowe uczenie się, ciągłe dążenie do tego, że kiedyś w końcu będę na tyle wiedział, wiedziała, że będę mogła, dwukropek i wpisz tam, co tam sobie chcesz. To mogą być dzieciaki, które ciągle ci wbiegają do gabinetu. To może być twój partner, który też narusza tą przestrzeń, kiedy jest ci potrzebny ten spokój na koncentrację do realizacji celów. Tego może być naprawdę bardzo dużo. Więc w drugim punkcie zmniejsz ilość rozpraszaczy wokół ciebie. Może muzyka cię rozprasza, może hałas z zewnątrz. Ja bardzo często pracuję, kiedy jestem w Hiszpanii, bo tam też mieszkam, kiedy pracuję na swoim tarasie, a pod spodem mam basen, to w sezonie letnim jest na nim bardzo głośno. I można by pomyśleć, że tam się nie da pracować, nie da się skoncentrować. No nieprawda, da się bardzo dobrze, ale pod warunkiem, że na uszy zakładam słuchawki i mam tam puszczoną swoją muzykę, która mnie koncentruje, która jest dla mnie wyzwalaczem koncentracji, bo tak zaprogramowałam swój mózg. I już nie raz, nie dwa, kiedy zaczynałam pracę, to pode mną było pełno dzieciaków i ogromny gwar, a kiedy kończyłam, byłam zaskoczona, że na basenie jest pusto. I ja nie zauważyłam, kiedy się to zmieniło. No nie zauważyłam, bo byłam skoncentrowana, bo też miałam wyciszone te dźwięki. Trzeci punkt to wywal social media. Mhm. Tak, to też jest kategoria rozpraszacze, ale to jest jeszcze osobna, ekstra kategoria, którą chcę tutaj wyróżnić czerwonym dywanem i fanfarami, bo te rozpraszacze to jest, hmm, to jest coś, co w dwudziestym pierwszym wieku weszło na pokłady naszego życia i pewnie nie zejdzie. Ale wiele osób, wyobraźcie sobie, potrafi mieć powiadomienia na to, że ktoś polajkował ich post, że się pojawił kciuk, że się pojawiło serduszko, że się pojawił komentarz pod postem. Wow! No to jest coś strasznego, ponieważ nasz umysł, żeby wejść w koncentrację, potrzebuje różnie, w zależności od tego, jak masz ten umysł wytrenowany, ale pomiędzy dwoma minutami, u niektórych aż do dwudziestu minut. I teraz, żeby uspokoić ten swój umysł, żeby wprowadzić go na odpowiednie fale i ukierunkować do realizacji konkretnego zadania, no jeśli Ty masz taką długą rozbiegówkę, Nawet te dwie minuty to wcale nie jest mało. I już prawie, już był w ogródku, już witał się z gąską i pąk! Ktoś polubił twój post. No i co? No jajco. To Cię pewnie nie przybliża do realizacji Twoich celów, tylko łechcze Twoją próżność. I to jest oczywiście bardzo ważne, ja coś o tym wiem, moje ego jest bardzo duże i bardzo lubi głaski, ale, ale nie o to chodzi w realizacji celu. Więc wywal te social media, wyłącz wszystko, wyłącz powiadomienia, uwierz mi, to Ty masz być panem swojego telefonu czy komputera, przede wszystkim właśnie owych social mediów, a nie one mają rządzić Tobą. Czyli to Ty decydujesz, w jakim czasie oglądasz, odpowiadasz na komentarze yy, i odpisujesz. I naprawdę, jeżeli Twoja firma, prowadzenie Twojej firmy polega na tym, że Ty masz jak najszybciej odpisywać na komentarze ludzi pod Twoimi postami, czy na zapytania, które oni wysyłają w, w wiadomościach prywatnych, to zatrudnij do tego osobę. Bo Ty, jeśli jesteś szefem, to Twoim zadaniem jest zupełnie coś innego niż reagowanie na bieżące działania. Do tego możesz wynająć kogoś. Ty masz się skupić na realizacji dużych celów. Więc social media wyciszamy, powiadomienia wyłączamy, a kiedy pracujesz nad czymś konkretnym, to wyłącz, naprawdę wyłącz kartę z Facebookiem, z Instagramem, z LinkedInem, z YouTube'em, z TikTokiem i co tam jeszcze masz. I to samo zrób z telefonem. Najlepiej, ja uwielbiam w trakcie, kiedy potrzebuję się skoncentrować, kiedy mój telefon jest w ogóle w innym pokoju. To naprawdę bardzo dobrze działa. Czwarty punkt to to, żebyś wiedział, że kiedy jest nuda, czyli nic ci nie pinka, nic ci nie brzęczy, nic ci nie dzwoni, nic nie wibruje. O, zwróćcie uwagę, że nawet nie mam zegarka, bo on wibruje, bo jest połączony z telefonem, więc mogłoby mnie nie rozproszyć to, że właśnie przyszedł S M S, czy właśnie się pojawiła wspaniała okazja w, nie wiem, w AliExpress albo gdzie indziej, no to też ściągam ten zegarek na taką pracę. I teraz uwaga, kiedy twój umysł nie ma rozpraszaczy, to się nudzi, bo nic go nie pinguje. I w momencie, kiedy on się nudzi, to myśli sobie, okej, coś bym zrobił. To tak jak my, coś bym przegryzł, nie? I sobie myśli, no dobrze, skoro nie mogę poskrolować, już Wam opowiadałam nie raz i nie dwa, że nawet w samolocie, kiedy wszystko jest wyłączone, bo jesteśmy w trybie samolotowym, ja dalej potrafię odpalić komórkę i klikać po kolei Instagram, Facebook, LinkedIn, YouTube, wiadomości i nagle sobie uświadamiam, o Boże, tam się nic nie dzieje, nie dlatego, że się świat skończył, tylko dlatego, że mam samolotowy. No więc właśnie, kiedy nie masz co scrollować, bo telefon jest w drugim pokoju, Kiedy nie masz co przeczytać, czy ktoś przypadkiem nie wysłał Ci jakiegoś serduszka, bo masz wyłączoną kartę Facebooka czy jakiegoś innego social media, no to Twój umysł mówi, co by tu zrobić? Hmm, no cóż by tu zrobić, cóż by tu zrobić, bo umysł musi coś robić. I wtedy wpada na genialny pomysł. Popracuję nad celem! I mamy go, mamy łobuza i on sam dobrowolnie idzie do realizacji zadań. Proponuję również, żeby biurko koło Ciebie, czy wokół Ciebie, miejsce Twojej pracy było uprzątnięte, bo kiedy masz tam różnych rzeczy masę, to one mogą powodować, że Cię będzie kusiło, żeby pooglądać, żeby pomacać, żeby sprawdzić, żeby po... nie wiem co zrobić, po prostu, żeby coś zrobić. Jeśli masz wokół siebie pustkę, no właśnie. Chyba że jesteś osobą, która potrzebuje do skoncentrowania właśnie różnego rodzaju zabawek, to wtedy możesz to robić. Ale jeśli to Cię rozprasza i ciągnie na manowce, to absolutnie odłóż. I piąty, ostatni punkt to już zadanie dla Ciebie. Zadanie polegające na tym, żeby wziąć lupę i popatrzeć na swoje rozpraszacze. I odpowiedz sobie na bardzo niewygodne pytanie. Od razu uprzedzam, że Twoje ego powie, że to pytanie jest głupie, że potem to zrobisz, że kiedyś, że nie teraz. Do tego polecam bardzo serdecznie moją książkę, Kiedy odwlekasz i narzekasz. sto dwa sposoby na pokonanie prokrastynacji. Kupicie ją w każdym Empiku i w online'owych księgarniach, u mnie oczywiście również, u mnie z autografem. Więc jak potrzebujecie, to zaglądacie do tej książki, jak to zrobić, żeby nie odłożyć na potem zadania. I popatrzcie na rozpraszacze, na to, co Was ciągnie i odpowiedzcie sobie na pytanie, to jest to niewygodne pytanie, po co to robicie? Co Wam to daje? Od czego Was odciąga? Od jakiej niewygody? Od jakiego dyskomfortu? Bo jeżeli masz nagrywać wideo, tak jak ja to robię regularnie co tydzień, to przecież to jest coś, co wymaga koncentracji, coś, co może się nie udać, bo mogę tego nie nagrać longiem. Coś, co może spowodować, że się ośmieszę, bo może palnę jakąś głupotę, może jej nie wychwycę, potem ktoś z Was ją wychwyci. No i będzie bolało, jak pojawi się jakiś niefajny komentarz. I oczywiście nasz umysł podpowiada nam masę takich rzeczy, więc to nie jest komfortowe dla każdego. I wtedy sobie myślimy, no tak, miałam przecież odpowiedzieć na wiadomości. Nie mogą czekać. Muszę to zrobić natychmiast. No tak, miałam przecież poserduszkować te poserduszkowane, żeby oni nie odserduszkowali i żeby im więcej serduszkowali. No to jest przecież bardzo kluczowa sprawa. I szukamy, tak? Miałam umyć okna. Wiemy, jeśli ktoś był studentem, mieszkał w akademiku, najczystsze okna ever zawsze przed sesją. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc, no właśnie, idziesz w coś łatwego, prostego, coś, co daje przyjemność, coś, co daje tą dopaminę natychmiastowo, bo przecież to jest jakiś bodziec, który och, pokochali mnie, och, odpowiedzieli mi, och, ile się pojawiło nowych komentarzy i lajków i tak dalej, i tak dalej, ale to jest tylko głaskanie swojego ego, to jest próżność. A kiedy ty siadasz do tego, żeby zrealizować swój cel, który zadeklarowałeś, że jest dla Ciebie ważny i to robisz, to wtedy to Cię przybliża do Twojej wielkości, do tego, że zaczynasz mieć poczucie własnej wartości, bo możesz sobie ufać. To się przekłada na dobrą komunikację z innymi, bo stawiasz granice. Kochani, będę za piętnaście minut, e, tak, nawet swoim obserwującym w social mediach, tak, na przykład piszesz wiadomość taką automatyczną, odpowiadam w ciągu sześćdziesięciu minut, dwudziestu czterech godzin i tak dalej, i tak dalej. Czyli stawiasz granice w taki czy inny sposób, no i dzięki temu masz czas na przykład na to, żeby siąść do swojego celu. I tego Ci serdecznie życzę. Trzymam za Ciebie kciuki, daj znać w komentarzu, co Ty myślisz, jak Ci poszło, zasubskrybuj kanał, jak znasz kogoś, kto ma wyzwanie właśnie z takimi tematami, to poślij mu tam linka, a niech sobie też ogląda. No i oczywiście książka. Naprawdę dobra książka, sama przeczytałam, sama napisałam, polecam serdecznie. I dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku.